Cześć, witajcie w piątym vlogu na kanale. Zapraszam Was dziś do wąwozu Homole. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Jak to oczywiście o Was proszę. Jak widzicie, mamy tutaj dar natury. W ogóle jakbyście nie zauważyli, to wystawiłem posta, że pozdrawiam z Jeziora Czorsztyńskiego. Jezioro Czorsztyńskie to bardzo piękne jezioro. No i oglądajcie wąwóz Homole. Tutaj macie już pierwszą skałę. A i dzisiaj wam powiem, gdzie w końcu jedziemy na ten wyjazd nasz. My jedziemy do Krynicy Zdrój. Tam będziemy nocowali. No i tam będziemy różne plany robić. Piękne są te pieniny po prostu. Ja tu byłem ostatnio w czerwcu. Miałem jechać do wąwozu Homole, a się nie udało ze względu na brzydką pogodę. I tutaj właśnie są piękne lasy. O, mamy już kolejny znak Homole. To w prawo pójdziemy. No i już się zacznie przygoda, nasza atrakcja. Tutaj mamy kolejny znak, rezerwat przyrody, wąwóz Homole, obszar Natura 2000, Małe Pieniny, no. Patrzcie, Wysoka to jest najwyższy szczyt Pienin. I gdzieś tam godzinę 40. Można taki zielony szlakiem.
Tutaj mamy różne ciekawe rzeczy opisane. Tu płynie taka rzeczka, wodospad, skały są różne ciekawe. I tutaj to jest już wąwóz Homole. To wszystko, gdzie się już tu idzie. To jest nasza dzisiejsza wycieczka na wąwóz Homole. Patrzcie, jak pięknie. Tu jak pięknie. Rzeczka płynie. Skały tu są takie po prostu przepiękne. Po prostu to jest nasza polska natura górska. Tutaj się idzie na najwyższy szczyt Pienin. Zgadnijcie w komentarzach, ile najwyższy szczyt Pienin, czyli Wysoka, ma metrów nad poziomem morza. Właśnie mieliśmy w planach po drodze wstąpić do wąwozu Homole. Jeszcze pojedziemy na kolejkę górską na Palenicę. Palenica to jest taka górka w Szczawnicy. No patrzcie, jak pięknie tu jest. Dar natury po prostu. Ale to już wtedy filmu
To takie coś
nie będę. Tylko już na posta jakieś zdjęcia tam wystawię. No i tam coś tam piszę. Tu jest ten wąwóz. Pięknie, co? Skały te wszystkie tu. To po prostu dla mnie coś niesamowitego. Miałem tu być, a nie miałem okazji tu jeszcze przebywać. Rośliny jakie ciekawe. Po prostu taki widok. To coś podobnego. Ja mogę żyć w takiej naturze. Ja też mam piękną naturę przed domem. Pójdę sobie takim skrótem. O, proszę. Ja się też patrzę oczywiście pod nogi. To jest naprawdę bardzo ciekawa wycieczka. Jakbyście byli w Pieninach, to koniecznie wstąpcie do wąwozu Homole. No to miejsce zachwyca po prostu innych ludzi.
Jak macie wolny czas, to najlepiej taką wycieczkę zaplanować albo tak na cały dzień, że wyjedziesz wcześniej rano i będziesz tu i spacerować, wycieczkować, chodzić po górach, albo po prostu to zaplanować na 2 dni czy 3, bo tutaj też jest trochę do zwiedzania. O. Skały po prostu. Mam okazję, to tym razem idę.
No, tak no.
Teraz przejdziemy przez taki metalowy mostek i przechodzimy. Tu macie rzeczkę, tu macie rzeczkę. I wychodzimy z tej rzeczki. Tu kałuże spotykamy. I proszę, to są Pieniny. Pienin, jedna właśnie z ważniejszych atrakcji w Pieninach to wąwóz Homole. Jeszcze jest więcej ważniejszych atrakcji, jak ruiny zamku w Czorsztynie czy zamek w Niedzicy. Byłem akurat w zamku w Niedzicy, byłem po jeziorze Czorsztyńskim. Po prostu było przepięknie. Kolejny metalowy mostek. Schodzimy, no i idziemy dalej przez te kamolce nasze. Pienińskie kamolce. Ludzie, dar natury to jest. A Krynica Zdrój to jest uzdrowiskowa miejscowość. I tam właśnie też jest pijalnia wód, jak w Szczawnicy. O, takie pienińsko tam macie. Przepięknie. Kolejny metalowy mostek się zbliża.
Ty to masz przewodniki, nie?
No popatrzcie, jak szlak górski to jest.
Szlak zielony to jest, więc prosty. No, mówię, że metalowy mostek kolejny nas spotyka. I obserwujcie. No, już przez mostek przeszedłem. I idziemy dalej. Trochę tych skał jest. Oczywiście. O, o, o. Patrzcie. Pięknie. Przepięknie.
Kacper, idziesz tak i nic nie widać, bo masz strasznie, wiesz.
O, to są nasze skały. A tu wiadomo, skały, góry. Kolejne. Rzeka płynie. Wodospad jest. O, pięknie. Przepięknie. Po prostu. O, kolejna informacja, że jest zielony szlak. Znowu płynie rzeczka. Ta sama. Dobra, ja tutaj już się za...
Tutaj wyłącz to.
No, skały. Przeszedłem przez taką wymagającą trasę, gdzie były kamolce, i to dość spore. Trzeba było trochę, no, trasa taka łatwa jak dla mnie. Przejdzie się na spokojnie taką piękną trasą. Po prostu. O.
O, no widzicie, jaka piękna kamienna ściana. Tu rzeczka. No i idę po kolejnym mostku. Idę, idę. O. No, pięknie jest. Może będę miał kiedyś okazję tu jeszcze być. Nie wiadomo, co pokaże przyszłość moja. Czy dam radę chodzić po takich hamulcach, czy nie dam rady, to już zobaczę w przyszłości. Mówiłem, że będą jakieś wycieczki? Mówiłem. No to proszę Państwa, obiecałem? Obiecałem. To proszę nie mieć pretensji do pana youtubera, czyli do mnie, który przechodzi przez kolejny mostek, że złamałem obietnicę w sprawie wycieczek. No i słuchajcie, tutaj mostki kolejne, tam schody jakieś. Pewnie was już zanudzam, ale to tutaj przepięknie. Potwierdźcie mi, że jest przepięknie. O, no, idę dalej.
No. Nie, to będę się pójdziemy, we dwóch nie. Bo będzie niebezpieczne, wiesz? Ale zostawię się.
Patrzcie, jakie to są. Są pięknie, przepięknie. Kolejne schody. Słuchajcie, ja już będę kończyć ten filmik na dzisiaj. Może jutro wam coś pokażę. Ale pamiętajcie, polecam to miejsce. Szczerze polecam. Bo to jest przepiękne. Zobaczę, może coś jeszcze na posta kolejnego wysłę. No, to co? Pomału kończę na dzisiaj. No i na razie, cześć.